Godzina 8 rano. Zbieramy się. Będziemy iść na lodowiec. Noc była dosyć taka ciężka w sumie, można powiedzieć. Nie wyspaliśmy się. Maciek w ogóle oka nie zmrużył. Było, zwłaszcza nad ranem, bardzo, bardzo zimno. Na szczęście nie padało,
Tak, to jakby padało albo duży wiatr był, to już to by było bardzo ciężko.
więc tak. Tak, także daliśmy radę tylko dzięki temu, że nie padało, bo to, że trochę zimno było, to założyliśmy na siebie ileś warstw ubrań, przykryliśmy się śpiworami, jeszcze folią, taką właśnie jak tu widać, Rafał ma folia życia.
Tak.
I na takiej też leżeliśmy, żeby oddzielić się od podłoża.
No i przez parę godzin było ognisko.
No tak, z początku było ognisko, tyle co tu widać, udało nam się trochę nazbierać gałęzi, chociaż ciężko tu o gałęzie i wszystko było mokre, więc słabo się paliło. No ale najważniejsze, że już rano ruszamy dalej. Tutaj trasa, bardzo strome zbocze, ścieżka jest dosyć wąska, no bez przesady też, ale trzeba uważać, żeby nie zlecieć w dół. Zaczepiła nas po drodze grupa Kirgizów, którzy też wchodzą na górę. Zobaczyli, że Rafał już nie daje rady i zaproponowali mu pomoc, że wniosą mu plecak. Z początku niechętnie, ale się zgodził. Także idą bardzo szybko. Robimy sobie kolejny postój.
Często robimy.
Robimy często, bo nie jesteśmy tak zaprawieni w górskich wycieczkach.
Ogólnie mogę stwierdzić, że trasa jest dość wymagająca. No nie wiem, jak ktoś dużo chodzi po górach, to może dla niego to byłby luzik. Trzeba się namęczyć. Jednak duże wysokości i dosyć trudny szlak. Po takich kamieniach się wchodzi. Teraz, bo wcześniej były i gorsze ścieżki. Tu już widać lodowiec. Znaczy, no nie wiem, czapę lodową. O. Także jesteśmy coraz bliżej. Wreszcie wyszło trochę słońce. Chodzimy dalej. Ścieżka wygląda teraz tak. A poniżej wodospad. Po lewej widać tablice upamiętniające tych, którzy zginęli w górach. Dotarliśmy. Chata nie wygląda zbyt atrakcyjnie, no ale mam nadzieję, że uda się załatwić nocleg.
Ale nie wygląda na śpiącego.
Tak wygląda nasz pokój w schronisku.
Ściągnąć stabilizator, ale może jest go założyć.
Tutaj śpimy. Jest to pokój wieloosobowy.
Weź ten sprzęt, kask, te przęże, co to ludzie mają.
Jak widzicie, dużo ludzi ma sprzęt specjalistyczny, idą w wysokie góry.
Raki. Też widziałem gdzieś tu. Kaski, czekany. Także wszystko jest. Widzę, że nawet jest piecyk, czyli w nocy może nawet tu coś włączą, bo jest chłodno. Trzeba przyznać. Teraz idziemy zobaczyć ten lodowiec, póki chwilowo się trochę przejaśniło. Bardzo blisko schroniska jest źródło. Można sobie nalać wody. Woda oczywiście jest czysta. Doszliśmy na taką panoramę, skąd powinno być widać lodowiec. Niestety, oczywiście nie trafiliśmy w pogodę. Jesteśmy w chmurze. Jest biało i niewiele widać. Także na razie tutaj chwilę poczekamy, bo pogoda się zmienia dosłownie z minuty na minutę i potrafi nagle się przerzedzić i pokazuje się słońce. Ale na tą chwilę nic nie wskazuje na to, żeby miało się polepszyć. No ale jeszcze nie jest tak późno. 17:20. Także chwilę tu poczekamy, może akurat trafimy w jakieś okienko pogodowe. Tak wygląda droga do toalety ze schroniska. Także nie ma lekko, trzeba się wspiąć <laughs> kawałek pod górę. Lepiej, żeby w nocy się nie zachciało skorzystać, bo mogłoby być słabo. Niby nie jest wysoko, ale po ciemku żadna przyjemność tutaj włazić na tą górę. Proszę, toaleta. Ale to jeszcze nie koniec. Droga do toalety wiedzie wzdłuż rzeki, która jest bardzo nisko w dole. O, tam już widać toaletę. Za toaletą widać lodowiec.
Później, pod koniec, żeby dostać się tam, trzeba iść taką wąską ścieżką. Trzeba uważać, żeby nie spaść, bo kamyki pod nogami się obsypują. Toaleta, jak to toaleta w górach, pozostawia wiele do życzenia. Trzeba się spieszyć, żeby nie przemarznąć. Pokażę wam, jak to wygląda w środku. Tak jest. I śmierdzi straszliwie. Wyszliśmy po 6 rano z zamiarem dotarcia do jeziorka polodowcowego. Niestety Rafał nie dał rady. Dopadła go choroba wysokościowa, nie mógł oddychać. Tak więc tylko podeszliśmy tu pod lodowiec od innej strony. Rafał został w tyle, w połowie drogi do miasteczka, które widać tam. Miasteczka, schroniska. Także tylko stąd sobie trochę będę mógł pooglądać lodowiec i zaraz trzeba wracać, bo o 8 mamy śniadanie, została nam godzina. Poranek w obozie. Idziemy zjeść coś. Kuchnia niestety jest kawałek od schroniska. Tak wygląda. Schronisko jest tam, za tą górą z kamieni. Tak wygląda wejście do stołówki.
Po wodę już z plecakami idziemy.
I tak wygląda stołówka. Tam z tyłu za Rafałem otwiera się okienko. No.
Zostawili kiełbaskę jedną.
I tutaj pani wydaje posiłki.
Tu jakieś zapasy, chleby, gaz można kupić. I już szykujemy się do zejścia w dół. Także cały dzień schodzenia przed nami. Idziemy. W lewo, chłopak. Boli. Zejście wbrew pozorom też nie jest wcale takie proste. Dosyć dużo jest osuwisk. Łatwo zjechać. Rafał już raz się przewrócił. Chwilami, jak się słońce schowa za skały, to robi się chłodno. Na słońcu gorąco, w cieniu chłodno. A już o tam widać, że zbliżamy się do chmury. W chmurze może być jeszcze zimniej. Widoczność na razie w miarę dobra. Rafał ma kontuzję nogi. Nie wiem, czy naderwał sobie ścięgno, czy coś, ale boli go gdzieś w okolicach kostki.
Raczej nie.
Trzeba będzie zrobić jakieś usztywnienie. Jest bandaż.
Może za luźno.
O, słoneczko trochę wyszło. Znowu zrobiło się zimno. Naszła chmura. Widoczność jest ograniczona, chociaż nie ma tragedii, bo widać jeszcze Rafała tam niedaleko. Ale jest niezbyt przyjemnie, duża wilgotność. Jesteśmy już coraz niżej, ale mimo wszystko wcale nie robi się cieplej. Naszły chmury i teraz nawet słońca nie ma już. Także ręce zmarzły mimo że wcześniej było całkiem ciepło na słońcu. Już schodzimy, jesteśmy coraz bliżej miejsca, w którym nocowaliśmy 2 dni temu. No dobra, idę zobaczyć ten wodospad. Chłopaki czekają na mnie w obozowisku tutaj na dole.
Ścieżka na wodospad jest dosyć stroma, ale co to dla mnie? Bo przeszedłem dosłownie parę minut i już widać go tam w oddali. Ale jeszcze trochę trzeba się powspinać na górę. Wodospad fajny, wart wysiłku dotarcia tutaj. No, robi wrażenie. Przy samym wodospadzie, mimo że na dole tutaj niby już jest cieplej, to przy samym wodospadzie jest chłodno. No. Powrót na dół idzie nam w miarę sprawnie. Poza kontuzją Rafała większych przygód nie było. Teraz chwilę odpoczywamy sobie już tutaj przy rzeczce. Także jeszcze myślę z godzina półtorej będziemy na dole. Widać za Rafałem skałę, przy której ostatnio chowaliśmy się, zastanawiając się, czy nie zrezygnować z wycieczki w góry, bo zaczynało padać i grzmiało. Także właściwie to już tą ścieżką dojdziemy w ciągu 15 minut na dół. No i udało nam się ukończyć szlak. Właśnie dochodzimy już do miasteczka na szlaku. Tutaj widać przed nami już
Jurty widać.
jurty widać, a jest i jurta rzeczywiście tutaj.
To Maciek siedzi tam?
Także
A to on.
tak. No i koniec.
Pewnie też coś zjadł.
I dzisiaj wracamy do Biszkeku. To będzie w zasadzie już koniec dzisiejszych przygód.